My way to you.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Szósta rano, czwartek, liczne przejaśnienia, troszkę nam się zaczyna klarować pogoda, niestety nie za długo, ale o tym jutro. trzy stopnie za oknem, szansa opadów dziesięć procent, wilgotność powietrza osiemdziesiąt cztery procent, wiatr osiem kilometrów na godzinę. Mateusz Spysiński oraz
Marcin Malczyński.
e, witają w porannym siorbie. Marcin, zrób siorba.
<laughs>
<laughs> Ach. Dzisiaj sobie porozmawiamy o czym? Dzisiaj sobie porozmawiamy o odpowiedzialności twórcy YouTube'owego i chyba ogólnie, tak? Tak, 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 tak jak, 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 jak wpływamy na, na widzów, jak ludzie mogą wpływać na widzów i co ci widzowie robią, co powinni robić i co powinien robić twórca.
Tak.
Zacznij, Marcin.
Okej. Ja bym się chciał wypowiedzieć na ten temat. Jest to bardzo fajny temat. Mhm. I to jest, to jest temat, który jakby dręczy mnie, a czy dręczy, który, na który chciałem się wypowiedzieć już od pewnego czasu, ale nie miałem jakby, nie potrafiłem znaleźć ujścia dla swoich jakby mm, pomysłów, żeby jakby wy, wyprodukować je i tak dalej. Więc chciałem porozmawiać o odpowiedzialności twórcy, za co on tak naprawdę bierze odpowiedzialność, za co jest często, gęsto obwiniany, a za co nie powinien być obwiniany, bo e, umówmy się, są rzeczy, które należy rozgraniczać i są jakby rzeczy, za które można by kogoś obwinić, a za które jakby no nie wypada, bo jest to aż głupie i kuje w oczy.
Mhm.
Więc e, jeżeli chciałbyś jeszcze coś dodać, zanim zaczniemy, no to śmiało.
Znaczy, ja, ja ci powiem, że, że co, co do wstępu y, jakoś nie będę miał wiele do powiedzenia, tylko że, że właśnie powinni, znaczy raz, że z jednej strony twórcy nieco powinni brać, yy, brać pod uwagę to, co mogą, yy, jak mogą to odebrać ludzie i to, co, to, co, yy, i, i co z tym zrobią, ale również dwa, yy, widzowie, słuchacze, yy, odbiorcy powinni myśleć samodzielnie.
Tak.
No.
To raz. Po pierwsze, zaczniemy sobie, zaczniemy sobie może od tego, co jest według mnie najbardziej inter-, in-, denerwującą rzeczą,
To słowem wstępu. Mhm.
którą kilka razy słyszałem. Mianowicie, chodzi mi o odpowiedzialność twórcy na takiej zasadzie. Powiem to ktoś jest mało popularny. Robi filmy dla grupy wiekowej na przykład szesnaście, siedemnaście, piętnaście i, i wzwyż, nie?
Mhm. Mhm.
Znaczy to, to, że tam wzwyż ludzie oglądają, to już jakby to nie nasza sprawa, oni są dorośli. Robimy te filmy e, dla grupy piętnaście siedemnaście. E, one nie są popularne. Ludzie nas oglądają i w pewnym momencie jest jakiś boom i ludzie, coraz więcej osób nas ogląda. A że głównym motorem napędowym na YouTubie są dzieci, to uważam, że
Mhm.
Na przykład przeklinamy w filmach, e, czy tam, znaczy to są filmy czysto parodystyczne, są to parodie, przerysowania zachowań, występują tam przekleństwa i tak dalej.
Mhm. No jasne.
Znaczy, o ile u mnie to nie jest jeszcze aż jakaś taka straszna, a strasznie, demo, jak to niektórzy nazwą, demoralizujące zachowania nie są tam prze, przejawiane, po prostu są to parodie, no to spotkałem się kilkukrotnie z takim zachowaniem, że ja powinienem całkowicie zmienić swój content, dlatego że dzieci mnie oglądają, dlatego że ja tam, ja, ja tam przeklinam, pokazuję, że na przykład dresy kradną telefony i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I tutaj zawsze odpowiadam z taką wiadomością, to jest totalna pierdoła i głupota. Już wam mówię dlaczego. Ludzie nie są odpowiedzialni, dre, Boże, chciałem powiedzieć dresy. Twórcy nie są, <laughs> dresy nie są za nic odpowiedzialni, ale twórcy absolutnie nie są odpowiedzialni za to, że na przykład potem dzieci chodzą w szkole i powtarzają ich teksty, czy dzieci przeklinają, bo ty przeklinasz na filmach.
Mhm.
To nie jest absolutnie odpowiedzialność twórców.
Nie, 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 nie.
Za to tylko i wyłącznie są odpowiedzialni rodzice. Jeżeli rodzic nie kontroluje swojego dziecka, wiadomo, że teraz nie da się Nie da się jakby skontrolować w stu procentach, bo tam pójdzie do szkoły, zobaczy u kolegi, jak mu zabierzesz telefon, jak nie zabierzesz, to po prostu zobacz na telefonie, ale to nie o to chodzi.
W pełni kontrolować.
Chodzi też o to, że należy nie tylko kontrolować swoje dziecko, ale jakby rozmawiać z nim.
Mhm.
Ja w wieku, dzieci w wieku przedszkolnym po-, poznają przekleństwa i to nie z YouTube'a, z domu, kurde, z podwórka, od znajomych i tak, znajomych rodziców oczywiście, nie? I tak dalej.
Mhm.
Ja znałem w bardzo młodym wieku. Ja, ja w wieku dziesięciu lat wchodziłem na, sadist-, na sadistika czy jakieś inne czany.
Aha.
<laughs> Gdy to się zaczynało. Ale to nie znaczy, że mówiłem co drugie słowo kurwa, czy tak dalej.
Mhm.
Dlatego, że ja wiedziałem, że tak nie wolno mówić. Ja znałem te słowa, słyszałem je, ale nie powtarzałem ich potem. I właśnie to jest w odpowiedzialności rodzica, opiekuna, nie dzieci, Boże, nie, nie twórców, żeby rozmawiać z dziećmi, interesować się tym, co oglądają, kiedy oglądają, czy są tam przekleństwa, czy nie ma, czy są jakieś treści, czy przenoszą to na szk- do szkoły, czy przeklinają w szkole, czy źle się zachowują.
Mhm. Mhm. Mhm.
Można powiedzieć, słuchaj, okej, znasz te przekleństwa, oglądaj sobie to, okej, ja znam rodziców, którzy są luźni, pozwalają oglądać swoim dzieciom takie materiały, ale nie powtarzaj tego, bo to jest brzydkie, ty możesz to znać, ale to nie używaj tego, wiesz.
Mhm.
To na tej zasadzie wiesz, że można kogoś zabić nożem, ale nie rób tego. <laughs> No i tyle.
No tak.
Tak samo jest z przeklinaniem. Wiesz, że są przekleństwa, ale to nie znaczy, że musisz ich używać.
Mhm.
Jak ich używasz, no to przestań.
Mhm. Ja to...
To jest odpowiedzialność rodzica. Według mnie, nie twórcy. Z tym się nigdy nie zgodzę, że żeby obarczać, znaczy obarczać jakby twórcy za to.
Mhm. Mhm.
Mimo to postaraliśmy się jakby na przykład na naszym kanale zminimalizować, znaczy te przekleństwa jakby zredukować do minimum, czy wycenzurować.
Mhm. Mhm.
Eee, mimo to, że to nie jest nasza odpowiedzialność, ale stwierdziliśmy, że no dobra, jakby widzimy to, widzimy wpływ i mimo to, że to nie jest nasza broszka, to pomożemy tym, po, pomożemy jakby tym rodzicom i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm. No ja ci powiem, że mm, właśnie jest coś takiego, że wiele razy spotykałem się właśnie tutaj, akurat przytoczę twój, przytoczę przykład, wiesz, tekstu Gitara Siema na przykład, nie? Który tam panuje, no już trochę, no jest, jest popularny na tyle, że wiesz, że na przykład dzisiaj, dzisiaj jak tam, dzisiaj słuchałem bitwy freestyle'ową i tam Bober właśnie na samym końcu powiedział, że wiesz, że rozjecha- wy, wyjaśnił typa i że gitara siema, nie?
Mhm.
Coś w tym...
Serio? Bober tak powiedział?
No, <laughs> tak, tak, podeślę ci.
Podeślesz mi to potem?
I wiesz, jest coś takiego, że mm, wielu właśnie twórców, czy po prostu wiele razy słyszałem taką opinię, że właśnie mm, podłapali od, od, od was ten tekst, prawda?
Bober.
Że, że gitara się ma, no, no kurde, ciężko się, ciężko się dziwić, jako że wiesz, raz, że, raz, raz, że te wasze filmiki są popularne na tyle, że no kurde, że ludzie je oglądają.
Tak, to prawda, podłapali go.
Dwa, że takie właśnie teksty, tak, tak, takie proste teksty bardzo szybko można podłapać, tak samo od Rafonixa, tak o normalnie, od buta, herę, łokieć i tak dalej, nie?
No tak.
A później się ktoś, wiesz, na przykład może dziwić, że kurde, jak możecie tak mówić?
No.
Mówisz jak, wiesz, mówisz jak, jak dres albo jakbyś miał niski zasób słownictwa. Ale takie coś można gadać, wiesz, w, jakimś tam, w jakimś tam swoim towarzystwie. Ale właśnie jeśli chodzi o dzieci, powiem ci, że e, kiedyś, e, jak rodzic usłyszał, że, że dziecko bluźni,
Dzieci zajebują tego mema, bo go wykorzystują nie wtedy, kiedy trzeba.
<laughs> patrz, <laughs> dzieci kiedyś, znaczy jak, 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 ja nigdy, znaczy nie, powiem ci tak, że ja przy rodzicach nie bluźnię i do teraz jakoś tego, tego nie robię, po prostu, no nie, i tyle, nie? Jak kiedyś bym, za, jak, jak wiesz, kiedyś było tak, że jak zabluźnisz przy, przy, przy rodzicu, to dostałeś w mordę na przykład, nie?
Mhm.
Albo, albo, albo dostałeś po prostu jakoś tam w domu, nie?
No tak.
A teraz nie ma czegoś takiego, wiesz, na przykład jest takie, no właśnie.
A teraz nie wolno uderzyć dziecka. Nie wo... Nie, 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 nie bij, wytłumacz.
No właśnie, ale to jest też tak, no właśnie, to jest też, też temat na kolejny odcinek, jakieś, jakieś tam, wiesz, bezstresowe wychowanie, bo też, też, też jest bardzo ciekawe, też, no, dobra, ciekawy temat, ale wiesz, tutaj nie, nie będę się w niego zagłębiał. Jest coś takiego, że mm, ktoś tam na przykład, na przykład powiedział, że szedł sobie z pracy, albo szedł sobie przy bloku i słyszał, jak dzieci mówią, ja pierdolę, ty chuju, spierdalaj, kurwa mać i tak dalej, po czym mówią, gitara siema. I wtedy, i wtedy mówią, aha, no to przed, przez Malczyńskich się tak nauczy, nauczyli.
<laughs>
Nie tylko gitara siema, tylko wszystkie bluźnierstwa, które były w przedmowie, również są od nich.
Tak, oczywiście. Dokładnie, my je wymyśliliśmy.
Tak, wy je wymyśliliście. No i właśnie tu jest, tu jest właśnie ta odpowiedzialność twórcy, która tak naprawdę, kurde, twórca coś robi i to nie, nie ma czegoś takiego, że dziecko nagle będzie zdemoralizowane przez, przez twórcę, bo on na filmiku powiedział kurwa albo ja pierdolę na przykład. Ale z drugiej...
Wiesz, inaczej jest, zupełnie inaczej jest, jeżeli, jeżeli faktycznie masz, twoim targetem są dzieci i tworzysz dla dzieci content od, od kilku lat, e, jakiś tam, wiesz, e, masz target typu tam osiem, trzynaście i, i nagle zaczynasz, wiesz, <laughs> jechać z kurwami po prostu, tam, wiesz, nie, to to wtedy, to wtedy to jest już jak, no, a czyli to też jakby, też nie do końca, bo tak jak mówię, Wtedy to rodzin powinien zainteresować się, wkroczyć, zabronić, ewentualnie powiedzieć, że nie możesz tak mówić, to jest złe zachowanie.
Mhm. No. No tak. No. Tak, tak. Mhm.
Oglądaj, ale to jest złe zachowanie, bo czasami dziecko się uprze, to no, no zesrasz się, ale mu nie zabronisz, no bo on zrobi wszystko, nie?
Mhm. A jak, a jak będziesz zabraniał, to jeszcze wiesz, to jeszcze bardziej będzie chciał, chciał to, chciał to zobaczyć, nie?
To jeszcze ci na złość zrobi, no tak.
No i właśnie jest też taka druga strona, że mm, tutaj jak na przykład my tworzymy jakiś materiał, to nie, nie staramy się, wiesz, na, na siłę wpoić dzieciakom jest tak i tak, macie robić tak, ale na przykład wiem, że są tacy twórcy, niektórzy, którzy właśnie jakoś tak podświadomie jednak wykorzystują to, że dzieci są powiedzmy jakoś tam jeszcze, jeszcze życie ich nie doświadczyło i są i łatwo wierzą w coś i na przykład i wykorzystują to i ślepo wierzą w to, co na przykład ten twórca mówi, a później, później powtarzają to na, na, nagminnie jakoś tam oporowo.
Dokładnie. Ja, ja powiedziałem gitara siema i wszyscy mi uwierzyli.
No właśnie, także tutaj Marcin jesteś winny akurat, nie? Ale wiesz, wiesz o czym mówię? Z jednej strony właśnie jest, jest coś takiego, że tak samo jak na, na samym początku mówiłem, że, że twórca powiedzmy, że powinien brać pod uwagę odbiorców, ale tak naprawdę nigdy nie wiadomo do kogo trafimy, chyba że właśnie na przykład tworzymy content dla dzieci, a później, <laughs> wiesz, będziemy cisnąć i robić, i robić serię Onkologia, hehe.
No.
Ten, i, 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 ale z drugiej strony jest właśnie coś takiego, że, że, że to, co mówi twórca, tak naprawdę to są, to są nasze przemyślenia. To tak na przykład jak teraz ktoś by powiedział nam, ej, weźcie, ale nie bluźnijcie, bo zrobiliście film o dzieciach, a w połowie zaczęliście bluźnić, cytując je. No to, no to, no to to wasza wina, że one teraz będą bluźnić. Nie nasza wina, bo to, to, to akurat ta seria jest taka, że to są nasze przemyślenia i to, że
Tak, dokładnie, nasza wina. To jest tak, ja, wiecie, sorry, że przerwę, ale ja zawsze...
tak, to, to, że, to, że czasem, to, to, że czasem rzucimy bluzgiem, to akurat jest norma, bo teraz po prostu sobie rozmawiamy i to jest, to jest taka powiedzmy poranna audycja.
Tak.
No i tyle.
E, tak, dokładnie, znaczy, powiem wam tak, to jest trochę tak jak z wychowaniem psa. Ja to <laughs> czasami też, nie, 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 no to jest bardzo mądre. E, jeżeli ktoś wychowa psa i ten pies kogoś pogryzie, bo został tak wychowany, że e, jakby agresja nie została, znaczy to, to nigdy nie wyprzesz tego, bo to jest jakby tam jakieś tam zwierzę, e, które ma swój, swój rozumek, ale e, jesteś w stanie, nawet jak pies jest agresywny, wynająć sobie behawiorystę, czy sam jakby zainteresować się tym, jakby wyplewić z niego to złote zachowania, nauczyć go, e, oczywiście nie w jeden dzień, ale jakby to jest kwestia wychowania psa.
Mhm.
Jeżeli ten pies coś odpierdzieli, o kogoś pogryzie, czy coś, czy coś zniszczy, to to jest wina psa.
Mhm.
Okej, a jak małe dziecko e, coś zrobi, to to jest nagle wina rodziców. W sensie, na takiej samej zasadzie to działa, że to nie jest nigdy do końca tylko i wyłącznie wina tego dziecka, czy tylko tego psa, tylko ogromną winę po, jakby ponosi rodzic.
Mhm.
Jeżeli tak wychował dziecko, że podchodzi na przykład do drugiego i bije go na przerwie, to to jest jakby wina rodzica, nie tego dziecka, bo te zachowania nie zostały, wiesz, nie zostały jakby wyplewione, nie zostały wypełnione wa- jakieś tam wartości, chyba że to jest jakiś pierwszy wybryk i dziecko się broniło.
Mhm. Mhm.
Okej, ale w tym samym momencie, porównując to do, jakby do wychowania psa, E, to czemu ten pies jest winny? On po prostu nie został dobrze wychowany i dla niego, jako dla zwierzęcia, które gdzieś tam jest e, po części dzikie, po części udomowione, to jest okej, dlaczego nie?
Mhm. No tak, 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 tak.
Dlaczego nie? I dlaczego to właśnie, dlaczego to dziecko miałoby nie przeklnąć, e, skoro nikt mu nie powiedział, że tak nie wolno?
Mhm. Że tak, że to, że to jest złe. No właśnie, bo tutaj ten też na pewno nie można wkraczać w, w metodę, znaczy wkraczać w jakieś, znaczy, znaczy nie można, nie powinno się jakby w większości spraw za, teraz stosować zasady kija i marchewki, jak zrobisz to, to będzie dobrze, jak to, to źle, tylko po prostu czasem po prostu jakaś tam zwykła rozmowa i wytłumaczenie najwięcej daje dziecku, bo, bo jeśli, jeśli nie powiemy dziecku, że coś jest złe, no to ono nie będzie wiedziało, że to jest złe, bo skąd po prostu ma wiedzieć. Skoro my jesteśmy rodzicami, to my, my jesteśmy od tego, żeby to dziecko wychować, a nie youtuber czy tworca, którego, na którym się, wiesz, inspiruje dane dziecko.
Tak, i to jest właśnie e, koniec końców takie jakby podsumowanie tego.
No. No, taka puenta.
Tworca odpowiedzialność bierze tylko za to, co wypuszcza, nie bierze odpowiedzialności za to, co ktoś z tym weźmie i z tym zrobi. Tyle w temacie.
Dokładnie. Dobra, no i właśnie tym, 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 tym akcentem skończyliśmy film, a ja jeszcze wam na sam koniec polecę piosenkę z filmu Rocky cztery, There's No Easy Way Out. Bardzo myślę, że się, znaczy myślę, że się wam spodoba. Jeśli nie, to trudno, to jutro wam Marcin poleci coś lepszego. Eee, <laughs> pewnie tak.
Okej, pewnie tak.
Eee, no i tyle. To był, to był dzisiejszy poranny siorb. Jestem Mati, Mateusz Matthew, kurwa, Spysiński, a wraz ze mną dzisiaj był.
E, no i teraz nie.
Eee, dokładnie. Na razie.